Rozpoczynamy mszę świętą, niedzielną mszę świętą z czwartej niedzieli, z czwartej niedzieli e, Wielkiego, Wielkiej Nocy, Wielkanocnej czwartej niedzieli. Stajemy z naszymi intencjami niedzielnymi. Dzisiaj w sposób szczególny w tej naszej, naszej wspólnocie e, pamiętamy o Sebastianie, który ma swoje urodziny, ale dzisiaj także pamiętamy z okazji świętego Floriana, patrona strażaków, o wszystkich strażakach. I tu myślę o przyjacielu Zbigniewie, naszym strażaku Państwowej Straży Pożarnej z Jastrzębia-Zdroju. Modlimy się za Was. Oczywiście nieustannie polecamy Dawida. I także chcę tu wspomnieć, modlimy się za świętej pamięci Ewę. Ewę, która w tamtym roku była z nami tutaj i w tym roku też chciała być, no ale niestety została, została powołana do wieczności. Ewa, pamiętamy o Tobie w tym miejscu, we wszystkich naszych intencjach, które są nam bliskie, oddajemy je Panu Bogu w tej mszy świętej pielgrzymiej. A uznając nasze grzechy, na samym początku przeprośmy dobrego Boga za nie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry,
o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu,
a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Chwalimy Cię,
błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja.
Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca.
Amen.
Módlmy się.
Boże Wszechmogący, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Można sobie usiąść. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej, weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. A wielu Żydów i pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc, sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw wam, skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan: ustanowiłem cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie słysząc to, radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj. Ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli, aby wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. Oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium, a uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
My ludem Pana i Jego owcami, my ludem Pana i Jego owcami. Służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył, jesteśmy ludem Jego, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana i Jego owcami. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. My ludem Pana i Jego owcami.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć. Z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I rzekł do mnie jeden ze starców, to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy. A zasiadający na tronie rozciągnie nad nimi namiot. Nie będą już łaknąć, ani nie będą pragnąć i nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo pasł ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu. Poprowadzi ich do źródeł wód życia i każdą łzę otrze z ich oczu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział: moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który dał mi je, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Siądźcie, pozwólcie na krótką refleksję w Apokalipsie świętego Jana. Dzisiaj Jan roztacza przed nami wizję nieba, w której mówi, że będą wszyscy. Określa to tym, można powiedzieć, mentalnością żydowską, że będą wszystkie ludy i wszystkie języki. Ludzie z każdych krańców ziemi. Znaczy to, że niebo nie jest ograniczone. Był kiedyś taki dowcip, jak przychodzi protestant do nieba i puka do drzwi świętego Piotra. I święty Piotr mówi: a wchodź, wchodź, wierzyłeś w Pismo Święte, wierzyłeś w Jezusa, wejdź tutaj. I no jak będziesz przechodził tam po lewej, to być cicho. On mówi, ale dlaczego? Mówi, bo tam są katolicy, a oni myślą, że tu są sami. Tak to jest w Królestwie Niebieskim, że to, co daje nam zbawienie, to jest wiara.
Jesteśmy w katechizmie nauczeni, że musimy mnożyć dobre uczynki. To jest najsłuszniejsza rzecz. Każdy z nas się po tym podpisze. Warto być dobrym. Ale jak gdyby mamy w głowie coś takiego, że to my sobie to niebo kupimy przez to, że będziemy mnożyć dobre uczynki. Czyli nie jest nam potrzebny Jezus i Jego śmierć, bo wystarczą nam dobre uczynki. Jeśli zbiorę dobrą kiesę dobrych uczynków, to niepotrzebny nam jest Jezus. Pismo Święte mówi, nie, bracie i siostro, inaczej. Jezus przez śmierć i zmartwychwstanie dał nam za darmo zbawienie. Co my musimy robić? Uwierzyć. Wierzyć w Jezusa Chrystusa. A wtedy mamy dar Jego zbawienia. Nie zrobią tego dobre uczynki, bo my nie jesteśmy w stanie sobie zbawienia w żaden sposób kupić, załatwić. Ono jest nam darmo już dane. My je już mamy. My tylko musimy wyciągnąć po nie rękę. Im bardziej ktoś chciałby skomplikować proces naszego pielgrzymowania, bo jesteśmy w drodze, ale także tego duchowego pielgrzymowania do nieba, tym bardziej on staje się daleki od Pisma Świętego. Bo wyraźnie w Dziejach Apostolskich jest napisane: uwierz ty i twój dom, a będziesz zbawiony. To krótki jeden cytat z Dziejów Apostolskich. Kiedy się wszyscy apostołów pytali, no więc dobrze, widzieliście Jezusa, On teraz w niebo wstąpił, no co mamy robić, żeby być zbawieni? Uwierz ty i twój dom, a będziesz zbawiony. Ktoś powie, no ale to wszystko? Mam tylko uwierzyć. No tak, no bo zbawienie się już dokonało. Obchodziliśmy cztery tygodnie temu święta wielkanocne. Nie obchodziliśmy je tylko po to, żeby poświęcić jajka, umyć okna, nie wiem, żeby spotkać się przy stole wielkanocnym. One nie po to były. One były po to, że On już nam dał zbawienie. My je już mamy. I dlatego święty Jan mówi, że w tym niebie będą wszyscy ludzie ze wszystkich języków, ze wszystkich stron świata. Tam kolor skóry nie będzie miał znaczenia, tam nasz status nie będzie miał znaczenia, bo On nam to zbawienie dał. I kiedy w taki sposób myślimy sobie o Jezusie Chrystusie, to zobaczmy, jak każdy z nas jest blisko Niego. Im bardziej sobie pomyślimy, każdy z nas sobie tak myśli, jestem człowiek słaby, jestem człowiek grzeszny, to jak gdyby nie jest dla mnie Jezus, religia, zbawienie. No ale to właśnie jest dla ciebie. Bo co Jezus powiedział? Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Toczy się spór o Komunię Świętą. Czy Komunia Święta ma być w Kościele nagrodą dla grzecznych. Mam na myśli grzecznych, czyli kto, kogoś, kto według jakichś ram mieści się w tych ramach. Czy ona ma być nagrodą? Nie. Jezus mówi komunia, czyli On sam jest umocnieniem w drodze. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jeśli tak spoglądamy na chrześcijaństwo i tak powinniśmy spoglądać na chrześcijaństwo, nie jako system zasad, który ma nam utrudnić życie, bo jesteśmy nieraz tak wychowani na, na różnych katechezach, na różnych religiach, tak nam mówiono. I myśmy sobie tak myśleli, no bycie tym dobrym chrześcijaninem, dobrym katolikiem, no to jest tak, że to życie jest nudne, trudne i, i tak nie jest. Bo życie chrześcijańskie to jest wiara w Jezusa Chrystusa. Jeśli ja dzisiaj powiem, spoglądając na ten krzyż, albo spoglądając na swoje serce, wierzę w Ciebie, Panie Jezu, to jesteś, siostro i bracie, zbawiony. Nic więcej nie potrzebujesz. I oczywiście, jeśli powiesz wierzę, to twoje wierzę będzie niosło konsekwencje. Będziesz starał się żyć dobrze, będziesz starał się być człowiekiem dobrym, będziesz unikał zła, unikał grzechu, ale musisz powiedzieć wierzę. Bo jak to odwrócisz, to to nie ma sensu. Dlatego też czwarta niedziela wielkanocna jest tą niedzielą, kiedy Jezus mówi, ja jestem dobrym pasterzem. To Jezus jest dobrym pasterzem. Często jest tak, że księża, biskupi, jesteśmy przed wyborem nowego papieża, już za trzy dni rozpoczyna się konklawę. Mówią o sobie dobry pasterz. Symbolicznie. W tym jest wielkie niebezpieczeństwo, że osoba księdza, czyli człowieka, biskupa, papieża, zakryje obraz Jezusa. To Jezus jest dobrym pasterzem. To za Nim mamy iść. Jeżeli wspólnie za Nim idziemy, obojętnie czy w ornacie, czy bez ornatu, czy w takim, czy innym stanie, to idziemy razem za Jezusem, za dobrym pasterzem. Bo to On jest dobrym pasterzem i On jest w centrum naszej wiary. W centrum naszej wiary nie jest żaden człowiek. Żaden człowiek. Nie może być. Jeśli w centrum naszej wiary byłby jakikolwiek człowiek, to byłoby to bałwochwalstwo. Tak nas uczy Pismo Święte. Dlatego, Panie Jezu, w tym czasie prosimy Cię o wiarę dla nas, o wiarę silną, po prostu o wiarę, abyśmy mogli kroczyć za Tobą, a kiedyś na drodze pielgrzymowania spotkać się z Tobą w Królestwie Niebieskim, bo wiemy, że to, co nam dałeś, zbawienie, to dałeś nam to zupełnie za darmo, dałeś nam to za nic.
Nie musimy ani na to zarobić, ani za to nic zapłacić. Musimy tylko powiedzieć: wierzę w Ciebie, Panie, i idę za Tobą. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga,
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego,
który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Marii Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie.
Amen.
Wznieśmy nasze ufne modlitwy, prosząc za grono kardynalskie, które stanie przed wyborem nowego papieża o światło Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się, prosząc o dar Bożego Błogosławieństwa dla solenizanta, dla Sebastiana. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlitwą otaczamy, polecając świętemu Florianowi Rzymskiemu, żołnierzowi wszystkich strażaków. Polecamy Zbigniewa tutaj razem z nami, w wszystkich intencjach tych, którzy w różny sposób, nie tylko w ogniu, ale w różnych innych zagrożeniach ratują życie i mienie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się, prosząc za naszymi zmarłymi, zmarłymi, których nosimy w naszych sercach, polecając zmarłą Ewę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I modlimy się za nas samych, prosząc, aby łaska Boża oświecała nasze umysły, abyśmy widzieli, że zbawienie już mamy za darmo w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Boże, racz wysłuchać naszych modlitw, jakie ku Tobie wznosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który stał się uczestnikiem naszego człowieczeństwa. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, dobry Boże, aby się Tobie podobała. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, spraw, abyśmy zawsze składali Tobie dziękczynienie przez sprawowanie paschalnej ofiary. Niech nieustanne działanie łaski odkupienia stanie się dla nas źródłem wiecznej radości. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez ofiarę swojego ciała na krzyżu dopełnił On ofiary Starego Przymierza i oddając się za nasze zbawienie, sam stał się kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu,
wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym, razem z naszym biskupem Adamem, biskupem tego miejsca oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i Oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem, ze świętym Florianem, ze świętym Ojcem Szarbelem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić:
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo
Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona
dusza moja.
Ciało i krew Chrystusa. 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 Ciało i krew Chrystusa.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Boże, dobry pasterzu, wejrzyj łaskawie na lud odkupiony najdroższą krwią Twojego Syna i wprowadź go na ucztę życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Zapłać za uczestnictwo tej mszy świętej. Solenizanta Zbigniewa otaczamy naszą modlitwą. Prosimy o dar Bożego błogosławieństwa i ruszamy na kolację. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.